Siemanko, siemanko, jestem vertez, witam was w kolejnym odcinku z podglądania na serwerze brodaci kropka net. Dzisiaj wersja jeden osiem. Dawno, słuchajcie, w ogóle nic tam z brodatych nie było, także wracamy, wracamy, wracamy. Już w tym tygodniu normalnie będzie się wszystko e, pojawiało, będą e, różne fajne rzeczy, także będziemy sobie tutaj, że tak powiem, e, ciskali. Ostatnio, jak widzieliście, trochę było minigierek e, i przez te minigierki właśnie e, też nie było odcinków z brodatych, ale widziałem też, że te minigierki tak niezbyt się przyjmują, także wolę wrócić tutaj na brodatych i tutaj wam trochę podpisów pozostawiać, przy okazji popatrzeć, e, co wy tam, że tak powiem, e, ciekawego, że tak powiem, na tych serwerkach tutaj e, robicie. Także zaczynamy od jeden osiem. Podpisy tutaj mam podglądajkę, bogactwa Verteza Pro i item frame'a, żeby tutaj te podpisy e, zostawiać. Słuchajcie, jeśli chodzi o Cripsy, dawno też nie było Cripsów, to nagram niedługo Cripsy i powiem parę bardzo ważnych rzeczy, gdyż znowu zrobię małe zmiany, ale dzięki tym zmianom po prostu te odcinki będą, że tak powiem, normalnie co tydzień, a nie raz na miesiąc bądź raz na trzy miesiące. Także myślę, że wam się to spodoba. Ale to wszystko powiem w innych seriach właśnie z brodatych, co ja tam pozmieniam, żeby właśnie się nagrywało to lepiej. Po prostu, żeby te odcinki były częściej. Dobra, słuchajcie, lecimy do pierwszej osoby, która będzie podglądana dzisiaj. I to będzie Oski Matioski. Czy to jest cziter? No i zobaczymy. Zobaczymy, nie mam żadnego X-raya, żeby go sprawdzić. Czekajcie, czy Oski był tutaj pokazywany, że coś sobie wykopał wcześniej, czy... Czy nic? Nie, nic nie wiem, on się po prostu wkopuje póki co. Dobra, wiesz co, Oski, ja do ciebie wrócę później, bo i tak nie mam tutaj u ciebie co do podglądania. I osobę, którą wylosowaliśmy, to będzie Fajreku, Fajreku, prawie jak Fajgres. <laughs> Tak powiem, ale Fajreku. Zobaczmy, czy Fajreku psuje domek, czy go robi? Nie, no wygląda na to, że robi sobie domek Fajreku. Tak, zdecydowanie robi. E, to jakiś kolejny, to jakaś wioseczka. Mini wioseczka powstaje. Nie wygląda to najgorzej. Nie wygląda nawet to źle oprócz tego budynku tutaj. To twój w ogóle budynek? Tak. Co to w ogóle jest? Halo. To mnie interesuje. To jest tak brzydkie, że mnie zainteresowało. I nawet nie wiem, co to. <laughs> Okej. Dobra, to słuchaj, to Fajreku, skoro ty sobie tutaj e, fajnie budujesz, to ci mogę już od razu e, dwa podpisy zostawić, tylko tak patrzę, jakieś takie miejsce. Dobra, kurde, to, to jest, to jest idealny budynek, słuchajcie, żeby coś tutaj zostawić. Także proszę bardzo. Mm, wiecie co, staram się nie robić, kurde, nad, e, nad dachem takich rzeczy, bo one później lądują w dziwnych miejscach na tych jeden osiem. Ale dobra, będzie, poszukać sobie. Tak, słuchajcie, tutaj podglądajkę zostawię. I tutaj bogactwa Verteza Pro, proszę bardzo, pierwszy podpis rozdany. Fajreku, jak tam ci tutaj idzie? Dalej sobie budujesz. Git, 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 gitara. Ale tak fajnie, poziomowo, widać, że nie ze schematika żadnego, chociaż to, no, wątpię, żeby takie schematyki się <laughs> gdzieś znalazły takie, takie proste. Ale no, spoko.
Spoko. O, już A F K? Nie, nie, już nie A F K. Dobra, to ja tu zostawiam. Miłego budowania, chodźmy do kolejnej osoby. Aha, tutaj na jakąś wymianę trafiłem, no to chodźmy dalej. I doser, i doser, i doser, i doser. Ktoś ci chyba dom zgrifował. Chyba że to ty grifujesz. Też jest taka opcja. I doser dis destroyed? Teraz, teraz nie wiem, czy on to budował, czy on to niszczy. Tu widzę, że Achiki dużo budował. Co ty, Idoser? Czemu ty komuś tutaj psujesz? Słuchaj, P S Info. Nie no, twój kuboid. Hm, ciekawa sprawa. Chyba że tutaj ten kuboid został przejęty, ale Idoser sobie stwierdził, ty, no w sumie to ja, to ja zniszczę ten domek i zrobię lepszy. <laughs> Jest taka opcja. Dobra, Idoser, mnie to, że tak powiem, mało interesuje. Ktoś stracił kuboida, to to nie nasza sprawa. Było pilnować tematu, podpisy zostawiamy. Ja ci tutaj pomogę, słuchaj, Vertez Griefer. O, o, taki jestem pomocny, słuchaj. Mam nadzieję, że nie przeszkodziłem w czymś. No to jeszcze Koka coś budował, ja pierdzielę. Nie wiem, co tu się, się wyprawia tak właściwie. <laughs> Dobra, chodźmy do kolejnej osoby, zanim, zanim ktoś napisze, że coś psujemy. Aha, aha, na spawnie to mnie to nie interesuje. Tornado! Tornado, co ty tutaj, tornado, kminisz? Teren zimowy, okej. Bardzo zły układ do budowania, jak na moje. Jeśli to będzie na Cripsach, to, no to mam złą wiadomość. Ale no nic, to nie są Cripsy. <laughs> Halo, Tornado, ty coś robisz? Tak, zdecydowanie coś robisz. Uuu, łopatę mogę ci zabrać? Ale po co mi kamienna łopata? O, będą fajty? Nie? X-Nerk. O, aha, aha, aha. Aha. Tornado coś ci nie wróży dobrego strzelania. No, tak jak mówiłem, pierwszy strzał nietrafiony. O, słuchajcie, chyba, chyba będzie walka, także to, to jest dobre, to jest dobre. Podglądanie <laughs> może mieć takie rzeczy. X-Nerk się wszkł... O, ustaweczka na tornado, słuchajcie. Albo i nie. Wait, ja tutaj czegoś nie rozumiem. Czemu X-Nerk nie bije? Czemu, czemu ty biłeś tego i tego? <laughs> Ale co tu się wyprawia? X-Nerk ucieka. <laughs> O, o, o. Będzie uciekał tutaj? O, pa, jeszcze mu pomoże. To słuchaj, no wskakuj, wskakuj. Co to w ogóle jest? Co to jest za działeczka? X-Nerk, Ryc, no to jest chyba ich wspólna. Ja myślałem, że jakieś dymy będą czy coś. A tu we? A tu we? Dobra, koledzy, koledzy. Zostawiam wam tutaj podpisy. Kto mnie ogląda, to będzie miał. Chyba że zauważycie z dołu, to też będziecie mieli. Kto złapie, to będzie jego. Ja reklamacji nie przyjmuję. Jesteście tutaj masowo w dużo osób. Kto złapie, to będzie miał, słuchajcie, podpis. O, jeszcze dymy. Jeszcze dymy. Dawajcie, no niech ktoś zginie, niech ktoś zginie. Będzie fajnie wtedy. Bijcie się. Wiecie co, tak na śnieżki. Może wam pomogę. Snow pięćdziesiąt. Okej, fajnie? Akurat zima nadchodzi, nie?
<laughs> Trolują mnie! Trolują admin! Ja tylko pomogłem, no. Kurde, zaśnieżyłem wam teren. A wy tu już do trollowania. Czekajcie, też poskaczę. Też poskaczę, słuchaj, też poskaczę, też poskaczę. Ale jestem normalnie. Dobra, idę stąd. <laughs> Idziemy dalej. Szymon Place! Szymon Place! Co to za kolejne jakieś griferskie pomieszczonka? Czy to, czy to jest tak budowane i to tak nie wygląda? Nie, to mi się wydaje, że to, to był griefing. Oho! Pa, to, to, to jakieś kurde... To jakieś złodziejstwo było uprawiane. P S Info. Nie znaleziono działki. A! Może też sobie coś wezmę. Słuchajcie, skoro nie ma działki. O, ktoś piesia zostawił. <gasps> Jest grób. O, Reksio zginął. Oho, wszyscy świeczkę w komentarzach dla Reksia, słuchajcie. Wszyscy, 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 wszyscy. Będę wiedział, że oglądacie. O, dla Reksia, który, który zginął, a go nie poznaliśmy nawet. Kopalnia, lodowisko. Kurde. Co tu się działo? Co tu się działo? Kolego. Szymon, może tutaj już masz działkę? P S Info? Nie, to już nie masz działki, ale masz uprawnienia. No dobra. Na pewno? Czekajcie, wait. Wait. O, ktoś dostał bana za X-Raye. Ja mówiłem, że tutaj ktoś na cheatach ciśnie. I mówiłem też, że ktoś tutaj pilnuje. Żeby nie było. <laughs> Pomóc ci? Nie? Może, może jednak. O, może jednak. Szymon, tutaj. Chodź tutaj. Szymon. <gasps> Wiem, wskażę mu drogę. E, na, naprawdę, Szymon, ja ci chciałem zrobić drogę z ognia, a ty sobie poszedłeś. Szymon. To nie trollowanie. O, proszę bardzo. <laughs> Zgarniesz, czy nie masz tutaj kuboida? Czekajcie, bo Szymon nie ogarnia, co się dzieje. <laughs> Oho. Oho, chyba nie ma kuboida. No masz? W takim razie, Szymon, please, ja ci tutaj o tak orzucę. O, proszę bardzo. Tak zgarniesz. Proszę bardzo. Wyjście zrobione. Miłego dnia. <laughs> Nie wie, co się dzieje, halo. Co ten Szymon? Naprawdę. <laughs> Co ten Szymon? Mhm, na spawna. To my podziękujemy. Kosa dwanaście. I ty!
Co ty, kosa, robisz? Zobaczmy. Czy kopiesz legitnie, czy kopiesz nielegitnie. Jak kopiesz legitnie, to dostaniesz podpisik. Jak kopiesz nielegitnie, to nie dostaniesz. Ale też coś dostaniesz, słuchajcie. To, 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 to jest wtedy deal. <laughs> No zobaczmy. Kosa, o. A po co w dół kopałeś? Przypadkiem? Nie wiem. Ale ty wolno kopiesz. Masakra jakaś. Posiedziałbym tu dłużej, ale mi się nie chce chyba. <laughs> Chyba no. Tego poobserwuję. Wiecie co? Zrobię cięcie i go poobserwuję. O, to, to będzie dobre. Okej, jesteśmy po pauzie. Tutaj kosa cały czas prosto tunel robi. Nie leci w żadnych dziwnych tych odwikach, także jak na moje kosa. Póki co legitnie. G M jeden znalazł sobie teraz złoto. Słuchajcie, tu kosa. Zrobię coś takiego. Pum, pum. O, pięknie. <laughs> Zobaczymy reakcję. Jak znajdzie. <laughs> Dawaj, kosa. <laughs> On wyrzuca i to łapie. Andrzeju. Andrzeju, to nie tak się robi. O, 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 o. Oj, znowu będzie musiał sloty zwalniać. <laughs> Dobrze, kosa, dobrze, tylko nie umrzyj z tym, okej? O, kolejne itemy będą leciały. Dobrze, kosa złapał. Zobaczymy, czy też zwolni sobie slota na, na tym. Na frame'ki. O, obserwuję. Czy legitne? <laughs> Obserwacja, dobra, idę. <laughs> Scream trzydzieści dziewięć. Co tam, Scream, u ciebie słychać? Co to za górka? Górkodomek, słuchajcie. Nie rozumiem tego projektu, ale górkodomek, dobra. <laughs> Scream, zgubiłem cię już, kurde. Chwilę człowiek coś robi i już. Aha, bo ty się wytepałeś. Co ty, Scream? Na, na walki idziesz? Co, co to za miejscowa jest? Warp moda, brama prestiżu. Pff. Pff. To czemu nie z diamentów? <laughs> Co to za miejsce jest? Halo. Halo, nie rozumiem. Nie rozumiem, co tu się wyprawia. O, Scream się wytepał. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. No, nie wytepałeś się. No, wróciłeś tutaj. Co to, co ty, Scream? Co ty, Scream? W jakimś biednym miejscu biegasz, halo. Co to, co, co to ma znaczyć? O, będą deale z dropsem. Będą deale, słuchajcie, jak nic. Będzie deal. O, no, nie będzie deala. <laughs> Aha, jednak będzie deal tutaj, słuchajcie. Kiem jeden. No. Oho, oho. <laughs> Wytyfy napisał. No złap to. Dobra, złapał. <laughs> Też dostał w gratisie. <laughs> Proszę bardzo. Wymianka zarejestrowana. <laughs> Ale się zdziwił, nie? Wyrzucał i tam nagle patrzy. Ej, co to jest? Halo, ja nic takiego nie rzucałem. <laughs> Co jest? Dobra, dobra, to mi się podobało. To mi się podobało. Tak, teraz będzie akcja kucanie, nie? <laughs> Dobra, słuchajcie, na tym skończymy odcinek, także dzięki wielkie za oglądanie. Jeśli odcineczek wam się podobał, to wiecie, zostawcie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie i dajcie znaka, czy chcecie więcej odcinków z brodatych na kanale. Także czekam na wasze komentarze, na lajki. No i do następnego. Na razie i cześć. Yo, yo!